Hej, siemano, z tej strony youfire1 i dziś słuchajcie, a w Robloxie dziś sobie zagramy znowu w gierkę w Robloxie, no bo tak, w sumie Roblox to platforma z minigierkami jakby, więc co się dziwić. Więc no dzisiaj zagramy, w sumie no, osobiście powiem, że znam tą grę, ale nie potrafię za bardzo wypowiedzieć jej nazwy i to jest Flip the... No to jest ta gra, gdzie musimy zhakować kompy i po prostu ten... No chyba już kiedyś nagrywałem ten film, znaczy film z tej gry, rozgrywkę jakby jak grałem w tej grze, acz nie jestem pewien. A jeśli nie nagrywałem na moim kanale, to możliwe, że... Czekajcie, chyba kiedyś może u kogoś chyba nagrywałem, jak grałem z kimś w tą grę, albo jak ktoś grał ze mną i wtedy nagrywałem. A no więc no po prostu gramy dzisiaj w kolejną minigrę w Robloxie, które są dostępne po multum gier, więc dzisiaj po prostu gramy w Robloxa. Przed startem pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę, jeśli film wam się spodoba i strzelcie suba z dzwonkiem koniecznie na tym kanale, bo naprawdę warto, jeśli chcecie dostać powiadomienia o nowszych filmach z Minecrafta, z FireCity, z Minecrafta Story Mode z sezonu 2, Season 1, z Minecrafta Dungeons, w 2023 roku z Minecrafta Legends. Mam nadzieję, że pojawi się na Game Passie. Acz Mojang musi trochę ogarnąć swoje snapshoty do Minecrafta i w ogóle, bo ostatnio robią niefajne rzeczy z Minecraftem. Takie coś jak reportowanie czatu czy w ogóle, więc niefajnie. Więc strzelcie suba z dzwonkiem na tym kanale, bo mi to naprawdę pomaga, słuchajcie, was nic to nie kosztuje i mnie to naprawdę, słuchajcie, pomaga i jest naprawdę good. A w opisie, jak rozwiniecie opis, to znajdziecie tam linki na przykład do moich social mediów, słuchajcie. Na przykład, słuchajcie, do Instagrama, który możecie mnie zaobserwować, co naprawdę warto, albo do Instagrama FireCity, bo też FireCity stworzyłem Instagrama, więc tam też możecie zaobserwować i znajdziecie link na przykład do serwera Discord. Obecnie mogę wam jeszcze powiedzieć, że Pan Kleszcz będzie tworzył jeszcze jeden serwer Discord, ponieważ ten obecny jest jakby już trochę, robi się powoli martwy, co mi się nie podoba, więc od razu mówię, Pan Kleszcz będzie właśnie tworzył nowy serwer Discord, więc będzie też nowy serwer Discord, więc wiadomo, do nowego też będzie link, ale to w kolejnych filmach. I oczywiście No, znajdziecie tam też linki do moich dwóch innych kanałów. Kanału YouFire Gaming 2 i Lego YouFire 1, Lego JF1 i JFG1. Znaczy tu, sorry. Bo to YouFire Gaming 2, sorry. To jest YouFire 1, czyli JF1, dobra. Więc, no sorry, wybaczcie, po prostu się pomyliłem we własnej nazwie, którą stworzyłem. To jest naprawdę XD. Trochę, ale no dobra. A i w ogóle jakby co, tak jeszcze polecam wam widzowie, o dobra, w ogóle już widzę, że rozpoczynam rozgrywkę, ale polecam wam widzowie, słuchajcie, zajrzeć w opis, bo tam też zostawiam wam link do mojego filmu, który zrobiłem na kanale niedawno, z mojego origin story, mojego skina z Minecraft, więc polecam wam, słuchajcie, obejrzeć film, bo myślę, że naprawdę jest ciekawe i możecie się dowiedzieć czegoś, czego nie wiedzieliście o moim skinie, a bo no, film jest naprawdę ciekawy, moje oryginalne origin story, więc polecam wam naprawdę zobaczyć film i obejrzeć, bo jest naprawdę, no po prostu powiem, warty uwagi. Więc polecam wam zobaczyć właśnie mój film z origin story mojego skina z Minecrafta. No. A jeszcze jak mogę powiedzieć od razu widzowie, to ja kompletnie nic nie wiedziałem na temat tego, że w Minecrafcie trzeba mieć datapack, żeby zdobyć te obrazy. Bo szczerze myślałem, że ten datapack za bardzo nie jest potrzebny, bo gdzieś kiedyś gdzieś widziałem, że no ktoś tam nagrywał, chyba jakiś youtuber, i pokazywał, że da się normalnie z ciekawostek tam zdobyć te obrazy, więc ja chciałem po prostu nagrać film, że szybko jakoś to jakby pokazuję te obrazy, że one się tam pojawiają. Jak naciskam te obrazy, jak w końcu zmieniam, zmieniam, zmieniam i w końcu są. Ale jednak, słuchajcie, napisałem właśnie, jeden z was widzowie napisał właśnie, jedna osoba z was napisała właśnie, że potrzebny jest do tego datapack i ja kompletnie o tym, słuchajcie, nie wiedziałem. Szczerze się sam przyznam, więc no trochę mój błąd, jakby nie patrzeć, więc wybaczcie jakby co za taką akcję, bo nie wiedziałem szczerze, że takie coś nie jest za bardzo możliwe. Myślałem, że się da po prostu, a się okazuje, że się nie da. O kurde, tutaj mamy tego osobę z młotem. Z młotem, tak. No. Więc fajnie. No i no uważam, że po prostu mega niefajnie z mojej strony też trochę, że słuchajcie, właśnie nie wiedziałem, a nie no dobra, no czy się czuję z tym źle? No, znaczy no szczerze nie byłem świadom tego, więc że to, że nagrałem taki film, to w sumie no czasem po prostu zdarza się, ale no dobra. Wracając do tematu, widzę, słuchajcie, w ogóle, że jestem złapany i właśnie będę zaciągnięty do tego zbiornika. To jest chyba zbiornik z wodą bądź mrożonką, nie wiem. Mrożoną kawką. Nie, kawa jest w sumie niedobra. Nie, kawa jest niedobra. Lepsza Fanta.
Ale no dobra, może nam się uda wygrać tą grę, choć nie wiem, byśmy musieli zhakować wszystkie kompy. A są ich 4. No to nie jest tak dużo, ale no ale no. Ale trochę by to potrwało pewnie. Chociaż nie wiem, czy ja będę hakować tutaj kompy, czy nie. I od razu mogę wam powiedzieć, widzowie, że obecnie sobie niedawno kupiłem nowszy telefon, dzięki czemu mam w ogóle na nim więcej RAMu niż na tym, co obecnie nagrywam. Jest trochę bardziej płynniejszy, mogę tak powiedzieć, więc ciekawie przyznam. I niedługo zacznę na tamtym nowym też nagrywać, tylko że na razie muszę jeszcze dokupić do niego kartę pamięci większą, bo chcę dokupić jakieś 28 GB bądź 256 GB, 256 GB na przykład, kartę pamięci myślę, więc to jeszcze trochę potrwa, słuchajcie, bo ja jeszcze oprócz tego trochę też ogarniam swoje jakby życie, więc więc słuchajcie, ale mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć. A no i tak jak słuchajcie, już pisałem w ogóle na serwerze Discord, to słuchajcie, filmy będą miały trochę, premiera filmów będzie trochę późniejsza, z tego powodu, że po prostu no ja teraz obecnie chodzę jakby do pracy, słuchajcie, i muszę też trochę lekko zarobić, powiem, więc będzie trochę lekko będą lekko opóźnione premiery filmów na YouTube, ale postaram się, wiadomo, wrzucać, nadal nagrywać, no bo YouTube to jednak moja, słuchajcie, pasja i czuję się w tym po prostu dobrze, więc będę dalej nagrywać. No więc po prostu premiery będą tylko opóźnione o powiedzmy dzień bądź troszeczkę dłużej, ale będę normalnie wrzucać, nagrywać, słuchajcie, filmy, no bo po prostu, słuchajcie, uważam, że fajnie. I no po prostu, no muszę też już, muszę no zarobić trochę na chleb, słuchajcie, w naszym kraju, no bo to jednak jakoś ten, no. Ja od września i tak mogę powiedzieć, że idę do szkoły i tak dalej będę kontynuować naukę, słuchajcie, chociaż mam już 19 lat i będę w liceum ogólnokształcącym dla dorosłych, zaocznie oczywiście, weekendowo, a więc no, będę miał w dni powszednie trochę czasu dla siebie, no. A pomijając jeszcze fakt, to w sumie jeszcze mogę wam się pochwalić, że szukam jeszcze dodatkowej pracy, bo ta obecna teraz to no muszę trochę bardziej ogarnąć jakby, więc no. Mam obecną pracę, ale jednak muszę jeszcze jakąś dodatkową sobie znaleźć, no bo to trochę słabo, no. No. Więc no, widzę, że i tak zaraz moja postać już umrze, więc nie ma co nawet. No. Zaraz moja postać, widzę, umrze, to jeszcze mnie ta osoba tutaj pilnuje. No więc ciekawie, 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 przyznam.
No. Więc myślę, że tak. Więc co bym mógł jeszcze, słuchajcie, wam widzowie powiedzieć? Szczerze, to nie wiem, nie. Chyba już jakby z takich newsów i ciekawostek to już za bardzo nic chyba nie mam. Acz jak postaram się jak najszybciej poszukać jakichś ciekawych ciekawostek do Minecrafta i może mi się uda coś nowego nagrać, słuchajcie, z ciekawostek bądź jakichś poradników też. I pamiętam, obiecałem wam, słuchajcie, update do jak zmienić widok kamerki. Kiedyś wam obiecałem update, pamiętam, na Discordzie pisałem. Możliwe, że film się pojawi, a czy jeszcze nie wiem kiedy. Możliwe, że zrobię film, więc no. Tak jak zrobiłem film do update'u o Aptoide. O, widzę, że tutaj ktoś mnie uwolnił, super. Tak jak zrobiłem update do Aptoide, co uważam był dobry film nawet, szczerze. Nawet dobrze mi wyszedł ten film o Aptoide, więc no. Może też zrobię update do filmu o jak zmienić widok kamerki w Minecraft Pocket Edition, bo w sumie czemu by nie. Jak update o dziwo do Aptoide filmu dobrze wyszedł, no to możliwe, że update do filmu o jak zmienić widok kamerki też może dobrze wyjdzie, więc mam przynajmniej taką nadzieję, że pozytywnie byście go odebrali, bo ten z Aptoide pozytywnie o dziwo odebraliście, znaczy o dziwo, co mnie naprawdę cieszy, no bo film został po prostu pozytywnie odebrany. No ja też mówię, no z Aptoide, no wiadomo, ze wszystkim trzeba uważać, trzeba być, słuchajcie, ostrożnym zawsze. Zawsze jest jakieś ryzyko, więc no. Ale film właśnie został pozytywnie bardzo odebrany, więc to mnie cieszy, słuchajcie, widzowie. Z waszej strony, że tak pozytywnie właśnie odebraliście ten film, że no po prostu dziękuję wam, widzowie, no bo to wy odebraliście go pozytywnie i to wasza zasługa, że tak dobrze w sumie poszło, więc po prostu wam, słuchajcie, dziękuję naprawdę, bo no, po prostu wam dziękuję za to, że tak pozytywnie odebraliście film. I myślałem jeszcze w sumie, żeby właśnie tak jak mówię, będę starał się też co jakiś czas szukać jakichś ciekawostek bądź poradników, które nie każdy może znać i będę wtedy się starał, słuchajcie, robić z tego film na YouTube, oczywiście o Minecrafcie wiadomo, bo myślę, że to jest najlepiej i będę się, słuchajcie, właśnie starał szukać takich rzeczy i robić filmy o tym do Minecrafta, więc no. Oczywiście też, jeśli macie jakieś pomysły, to możecie mi podsyłać śmiało na Discorda. Czemu by nie? Chętnie też popatrzę, co tam ciekawego, więc no, z tych różnych poradników ciekawostek, więc no, ale słuchajcie, postaram się robić co jakiś czas właśnie filmy z poradników i ciekawostek do Minecrafta, bo myślę, że to są naprawdę wartościowe filmy i bardzo ciekawe. No, więc no, tutaj widzę jakiś, słuchajcie, ten samolot. Widzę, ale chyba jest pusty albo nie, chyba nie, dobra.
Myślę, słuchajcie widzowie, że powoli będziemy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie zostawić łapeczki w górę pod tym filmem i pamiętajcie, strzelcie suba z dzwonkiem na tym kanale, to was nic nie kosztuje, mnie to naprawdę pomaga. No to siemano, cześć i pa, z tej strony był Fire One. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, to siemano, cześć i pa. Ciao, z tej strony Fire One i no strzelcie suba z dzwonkiem, tak jak mówię, was to nic nie kosztuje, a mnie to naprawdę, słuchajcie, pomaga po prostu. A i w opisie znajdziecie link do mojego Instagrama, Discordu, serwera, sklepu na teraz, czy moich dwóch jeszcze kanałów na YouTube, gdzie też możecie wbić. No, akurat mogę powiedzieć, że dawno nie wrzucałem na tamtych kanałach filmów, ale no, to siemano, cześć, pas, z był Fire One i niedługo może wrzucę na tamtych kanałach filmy też. No to będziemy, słuchajcie, już powoli myślę kończyć, to cześć.